Siema, z tej strony Max z grupy Pranovus. To jest kolejna część poradnika. W tym poradniku, <clears throat> wybaczcie za mi głos, jestem trochę niestety przeziębiony. W tym poradniku zajmiemy się nagrywaniem oraz obróbką naszego głosu. Mm, dokładnie. <clears throat> Będziemy do tego potrzebować programu o nazwie Audacity. Jest on darmowy w, do pobrania. Wpisujecie w Google Audacity, pobieracie pierwszy link i macie program, to jest cała filozofia. E, Jak już mówimy, jest darmowy, nie trzeba nic płacić. E, Jest darmowy, a lepszy niż spora, mm, spora liczba swoich e, konkurentów na, na tym rynku. No, testowałem wiele tam próbnych wersji, te inne pierdoły, ale Audacity jest e, faktycznie najlepszy. Żeby zacząć nagrywanie, klikamy ten tutaj oto wielki czerwony przycisk. <clears throat> Teraz nasz głos y, jest rejestrowany w programie Audacity. Y, Jakby głośność tego głosu jest rejestrowana w takich jakby właśnie niebieskich paskach. Dobrze, mamy nasze nagranie, na którym będziemy pracować. Ja mam mikrofon naprawdę bardzo wzmocniony i wyczulony jakby na mój głos, gdyż mam ba- bardzo cichy mikrofon i bardzo słabą kartę graficzną, więc muszę ten y, czułość mikrofonu ustawiam na maksymalną, potem go bardzo mocno obrabiam ten dźwięk, przez co nie jest taki jakiś super, jaki e, być powinien, no ale to od tego zależy właśnie karta graficzna i mikrofon. W każdym razie, mm, puszczę wam chwilkę tego głosu, chociaż uprzedzam, że jest naprawdę zaszumiony i e, nieprzyjemny do słuchania, aż sobie nawet ściszę normalnie, żeby wa wam nie wywaliło uszu. <clears throat> Teraz nasz głos y, jest rejestrowany. Jak słyszycie, są szumy po prostu masakryczne, dlatego co zrobić, żeby y, odszumić to wideo? Y, Na początku albo na końcu zostawiamy kilka sekund, y, w których nic nie mówimy, w których y, słychać szum taki jak szum standardowy jest w naszym otoczeniu. Zaznaczamy taki moment, y, przeciągając myszką. Y, Wchodzimy w efekty, usuwanie szumu, uzyskaj profil szumu. Teraz naciskamy ustawienie kontrol A, efekty, usuwanie szumu i przechodzimy do kroku drugiego. Zanim klikniecie OK, ustawcie sobie między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć redukcję szumu, czułość na zero decybeli, wygładzenie częstotliwości sto pięćdziesiąt herców i czas narastania zanikania dźwięku piętnaście setnych sekundy. Mm, mówię, żebyście po, poeksper-, poeksperymentowali z tą dwadzieścia pięć trzydzieści pięć. Lepsze mikrofony będą potrzebowały większej ilości decybelów do, szum-, do wyszumienia. E, słabsze mikrofony, e, le, le, jeszcze, <laughs> sorry, jeszcze raz. E, słabsze mikrofony będą potrzebowały więcej decybeli, lepsze mikrofony mniej. Ja akurat mam taki dosyć sobie, więc potrzebuję trochę więcej. Odszu-, odszumimy nasze wideo i puszczę wam, e, jak wideo, jak słychać wideo po odszumieniu. <clears throat> Teraz nasz głos, e, jest rejestrowany w programie Audacity. E, jakby głośność tego głosu, mm, jak słychać, y, jest dosyć mocno utrz-, o-, o-, odszumiony. U mnie słychać jeszcze takie metaliczne pogłosy. To dlatego, że, e, właśnie mam bardzo wysoką czułość mikrofonu. Jeśli wy ustawicie sobie, e, czułość na dziesięć dwadzieścia decybeli w ustawieniach, e, nagrywania waszego mikrofonu, to nie powinno być czegoś takiego, e, słyszeć. Żeby ten dźwięk był równy, to znaczy w tym, w tym momencie na przykład mówiłem coś ciszej, w tym mówiłem coś głośniej. Żeby ten dźwięk wyrównać mniej więcej do mm, jednego poziomu, zaznaczamy całe wideo, wchodzimy w efekty, normalizuj, e, możecie, możemy sobie ustawić minus jeden i OK. Teraz jak widzimy, nasz głos stał się troszkę cichszy, przez to nie huczy nam tak do e, słuchawek. Teraz e, podgłośnię już e, cały program Auda-, Audacity, żebyście zobaczyli, jak brzmi głos po odszumieniu i e, znormalizowaniu. <clears throat> Teraz nasz głos y, jest rejestrowany w programie Audacity. Y, jakby głośność tego głosu mm, jest rejestrowana w takich jakby właśnie niebieskich paskach. No. Y, da się przeżyć, da się przeżyć, a, przeżyć, aczkolwiek ja je stosuję jeszcze jeden, jeden e, mały zabieg, jest, nazywa się korekcja graficzna. <laughs> Muszę wam się przyznać, że nie wiem, jak to dokładnie działa. Wiem, że sprawia, że głos jest trochę bardziej, można powiedzieć, basowy, bardziej przyjemny do e, słuchania. Optymalna, e, jakby, optymalne ustawienie dla tej korekcji graficznej jest takie, jak widzicie u mnie. E, Klikamy, bierzemy tą linię i przeciągamy na minus dwanaście e, decybeli. O, tak właśnie tak. E, Potem linia się zniża, zniża, zniża. Mamy kolejny punkt. E, I ustawiamy go na zero decybeli w e, poziomie i na tysiąc herców w pionie. Ustawiamy, proszę bardzo. I lecimy, lecimy i lecimy dalej. I znowu ustawienie w poziomie zero decybeli. Punkty robimy, jakbyście nie widzieli, prawym przyciskiem myszy. Klikamy na linię, klikamy prawe i mamy punkcik. A teraz mi się przyznał, ok. No i teraz na tych dziesięciu tysięcy hercach Mamy, robi, robimy kolejny punkt. E, ostatni punkt robimy przy końcu e, nasz, naszego wykresu jakby e, i umieszczamy go na mniej więcej pomiędzy minus trzy a minus sześć decybele. E, nie pytajcie się mnie, dlaczego tak jest, po prostu tak, tak widziałem, jakiś gościu to tak e, opisywał, po, po, po angielsku tak mówił, e, więc nie zrozumiałem wszystkiego dokładnie, tam tru, trudne słowa były, takie eksperckie można powiedzieć. W każdym razie klikacie OK. E, I teraz tutaj u mnie trochę będzie jeszcze ryczeć za bardzo. <clears throat> Teraz nasz głos y, jest rejestrowany w programie Audacity. Jak słyszycie, no przynajmniej mi się tak wydaje, że głos jest trochę bardziej e, basowy, nie, nie, nie jest taki skrzeczo, skrze, skrzeczący, metaliczny, jest trochę bardziej basowy, przez co jest e, milej się go słucha. E, gdy już mamy taki plik na, e, wyedytowany, czyli e, po nagraniu wyszumiliśmy go, znormalizowaliśmy, e, zastosowaliśmy efekt korekcji graficznej. Mm, teraz nasz, e, nasze audio powinno być gotowe do e, eksportu. Żeby eksportować, klikamy, klikamy w plik, eksportuj, nazywamy nasz e, plik, może na, nazwę go nie w Pokemonach, komentarz, jakkolwiek możemy go nazwać, zapisujemy, OK i już, to tyle. E, to była moja obróbka dźwięku, jak ja obrabiam dźwięk. E, mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał i przyda, jeśli będziecie mieli kiedyś, kiedykolwiek problemy z, z audio. E, w następnej części poradnika dowiemy się, e, jak e, montować i renderować e, nasz filmik, więc łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, pa pa!